Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Nisko.
Dawaj, dawaj, dawaj! Stój, kurwa, kurka, kurka! Otwieraj!
Witam. I jedziemy dalej. Wyjęcie broni z kabury do postawy numer trzy. Stanę sobie z boku, żeby było dobrze widać. Oczywiście na początku, jak zaczynamy to ćwiczyć, można się patrzeć, nawet trzeba patrzeć, żeby zobaczyć, jak ta ręka nam się układa, czy jest dobrze, czy, czy trzeba korektę jakąś zrobić. Ale później staramy się to wszystko już robić, robić z automatu, nie gapiąc się na kaburkę. Eee, czyli stoimy, dłoń na, na broń. Tu jest ważne, żeby porządnie broń weszła w ten, tutaj w to wyżłobienie. Jest, zobaczcie, palce moje idą na kaburkę, nie gdzieś tutaj szukają yy, wiadomo czego, tylko na kaburkę. Wyjmujemy, zobaczcie, i palce ześlizgują się na, yy, na i musicie do tego dążyć, żeby, on, żeby te palce się ze, ześlizgiwały tu, a nie tu. Czyli o, to musicie sobie, to jest pierwszy, pierwszy, pierwszy taki krok. Później drugim krokiem jest wykierowanie broni do przodu. Ta ręka, zobaczcie, nie jest tu, żeby przez przypadek sobie nie odstrzelić tej ręki, tylko z automatu ta ręka idzie nam, zobaczcie, tu, o, i od razu broń wykierowana w kierunku ewentualnego zagrożenia. I chowamy. I sobie musicie w ten sposób przećwiczyć. O. I z tego, zobaczcie, albo wyrzucamy broń, albo działamy z tak zwanego biodra, pamiętając, żeby delikatnie przekrzywić broń. I chowamy. I sobie kilka razy powtórzyć. I to wystarczy. I od cała, ja dla co niektórych skomplikowana operacja. Trzymajcie się.
Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Nisko.
Dawaj, dawaj, dawaj! Stój, kurwa, kurka, kurka! Otwieraj!